Przyszedł przełom, rok osiemdziesiąty dziewiąty, archiwa zaczęły być otwierane, zaczęły być dostępne i ja myślałem, że będzie jakiś przełom faktyczny, że przyjdą ludzie, zaczną badać, zaczną publikować. Się okazuje, że nie, bo ci sami, którzy to robili, wystąpili jeszcze ostrzej niż poprzednio, bo teraz w piórkach szczerych demokratów, opozycjonistów, nowych uczonych, Trzecia Rzeczpospolita, wolność badań naukowych, my wiemy lepiej, my sprawdzamy i tak dalej. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim zorganizowaliśmy taką sesję naukową z okazji pięćdziesięciolecia powołania Narodowych Sił Zbrojnych. To było duże wydarzenie wówczas pod patronatem marszałka Sejmu, to było plugawione cały czas w tej pseudowolnościowej prasie. Gazeta Wyborcza wyżywała się na nas ile tylko mogła, że tu faszystów promujemy i tak dalej. I rozpoczął się cykl publikacji o N S Z-cie na niespotykaną skalę. Właściwie to tak jak teraz było o Jedwabnym, teraz będzie znowu o, o Treblince i tak dalej. U Grossa wszyscy ci uczeni, pseudouczeni, autorytety moralne i niemoralne muszą dać głos. Każdy musi gdzieś szczeknąć. Głośno, wyraźnie być po określonej stronie. Wyraźny podział musi być. My i cała reszta oni, czyli źli. Ci, którzy tego nie aprobują, którzy to kwestionują, są przynajmniej podejrzani, a może są nawet anty. O czym się cały czas przekonujemy. I tak samo było wtedy z N S Z-em. Rozpoczęła się dyskusja. dziewięćdziesiąty drugi rok. Pierwsze artykuły pamiętam Andrzej Paczkowski, Borodziej i Friszke i wszyscy inni pisali tak. Nie mamy dokumentów, nie wiemy, co to za organizacja, trudno cokolwiek o niej powiedzieć, ale była zła i była antysemicka. Od razu to padało. Czyli jak nie mamy dokumentów, to nie wiemy. Jak nie mamy, to szukamy. Może gdzieś są. Mówię, wtedy już były tysiące dokumentów dostępne. Wtedy jedyny raz nie udało mi się, znaczy nie udało mi się, zostałem poproszony przez Gazetę Wyborczą o napisanie krótkiego tekstu o N S Z-cie. Dostałem dwie godziny, dwie strony maszynopisu. Albo się zgodzić, albo nie. Uważałem, że warto, bo jeśli się to ukaże w Gazecie Wyborczej, to wtedy był nakład kilkuset tysięczny, to lepiej tam niż gdzieś jakimś prawie że podziemiu tym naszym. Postawiłem warunek, że nie będzie cenzury. Nie, oczywiście, ale skądże na takim krótkim tekście, skoro pana prosimy, to proszę bardzo. Napisałem, oddałem, wyjęli mi dwa zdania. Najważniejsze z tego wszystkiego, gdzie chciałem, dałem, podałem przykłady właśnie fałszowania przez Krystynę Kersten i Marię Turlejską. I od sekretarza redakcji później słyszałem, no wie pan, ale Krysi i Marysi to my tego nie mogliśmy zrobić.
Jak wy nie mogliście, to ja od tej pory też nie mogłem u was pisać, chociażby z tych powodów, bo nie ma cenzury, ale jest, Krysi Marysi tego nie robimy, czyli głaszczemy dalej swoje potwory, które wyhodowaliśmy i skoro kłamali, są teraz nie do ruszenia, to są mumie, bo się rozsypią jak dotkniemy, więc nie wolno. To jest absurd, no ale to z tej nauki się cały czas robi propaganda. I przeszła ta fala takiej wielkiej dyskusji, to trwało około dwóch lat. W całej wielkiej prasie, w mediach bez przerwy było N S Z taki, N S Z siaki, N S Z owaki, coś tam zrobili, czegoś nie zrobili, listy z Melbourne, z Kanady, z Argentyny, jakichś Żydów o dziwnych nazwiskach, polskich, niepolskich, innych, którzy coś widzieli, coś słyszeli. dziesięć tysięcy Żydów zamordowanych przez N S Z po wojnie na przykład, jaki Michael Nadworny obliczył z Australii, jacyś tam inni w tym samym stylu, że to wszyscy z hitlerowcami wtedy pracowali, N S Z-owcy. To była plaga, bo właściwie walczyć z tym nie można było, bo nie było gdzie. Zarzuty były absurdalne, bo żaden z nich nie był konkretny, bo gdyby napisali, tu zabili dwustu Żydów, w takiej takiej miejscowości, mamy takie dowody, są świadkowie, są ludzie, są dokumenty, cokolwiek jest. Nie, to nie było potrzebne. W związku z tym uznałem, że warto zrobić to, co na tym etapie było możliwe, czyli zacząć publikować dokumenty Narodowych Sił Zbrojnych, w tym także jakieś kawałki dotyczące Żydów, chociaż tego w sumie jest no, mało, nie dałoby się tomu zrobić o N S Z, o wizji jakiejś N S Z-owskiej w sprawie żydowskiej, czy, czy w ogóle o Żydach jako takich. Gdy wyszedł pierwszy tom, to był chyba grudzień dziewięćdziesiątego czwartego roku, Andrzej Friszke, dzisiaj wielki profesor i wielki uczony, wtedy chyba doktor jeszcze, którego zresztą znałem, wielokrotnie mnie tam zapraszali do Instytutu Nauk Politycznych Polskiej Akademii Nauk, na jakieś tam seminaria inne. Były ciekawe obserwacje, jak ci ludzie się zachowywali. Napisał do mnie list prywatny i gdyby to było czegoś innego dotyczyło i inaczej się zakończyło, to bym oczywiście o tym nie mówił, no bo jak list prywatny, to zachowałbym to w tajemnicy. Ale on mnie oskarżył, że ja te dokumenty fałszuję, że nie napisałem we wstępie wprost jednoznacznie, nie zamieściłem dokumentów, że N S Z mordował Żydów. Odpisałem mu takim samym listem prywatnym, że bardzo chętnie bym coś takiego zamieścił, gdyby było. Jeśli on uważa, że takie dokumenty są, to dajmy sobie na przykład po trzy miesiące i ja zrobię takie zestawienie, wybór dokumentów N S Z służący, w N S Z służący Żydzi, czy ludzie pochodzenia żydowskiego, czy pomoc dla Żydów w gettach, czy, czy, czy ludzie w oddziałach partyzanckich, czy jakaś inna forma pomocy świadczona przez N S Z dla Żydów, a on zrobi taki sam tom równolegle o Żydach mordowanych przez N S Z. Gdzie, kto, kiedy, ilu i tak dalej. On się wtedy obraził, bardzo obraźliwie mi odpowiedział, że on jako szczery Demokrata, postępowiec, jakiś tam ileś tam tych przymiotników sobie nadał, jaki to on jest i zapewnia mnie, że nie ma ani jednej kropli krwi żydowskiej, więc to nie jest żadna z, jej, z jego strony jakieś tam skrzywienie czy coś takiego, ale on takich badań nie będzie robił, bo to nie ma sensu, bo przecież wiadomo, że N S Z mordował Żydów i w ogóle nie, takich dowodów nie potrzeba. Wtedy mu odpowiedziałem bardzo wyraźnie, że mu gratuluję badań genetycznych i, i że chyba sobie jakieś badania krwi zrobił, że ani kropli nie ma, bo ja go nie mogę o tym zapewnić, bo po prostu nie wiem, no przodków mam ilość tam pokoleń, prawda, no żyjemy to podobno od jakichś małych setki tysięcy lat, w związku z tym nie jestem w stanie i nie jestem w stanie odpowiedzieć taką czystością rasową, jaką on mi narzucił. W związku z tym nie wiem, czy jestem godny, żeby z nim tak polemizować. Oczywiście się obraził śmiertelnie i mam święty spokój przynajmniej. Ale wie, to jest poziom dyskusji. Ja wiem, ja jestem uczony, N S Z mordował i to trzeba napisać. Ten, kto tego nie napisał, kłamie. Jest nieprawdziwy. I historia, którą przekazuję, jest nieprawdziwa. Z kim i jak można dyskutować? Czym N S Z był? Wcześniej na poprzednim spotkaniu już Państwu mówiłem. Tu powtarzać tego nie będę. Sprawa żydowska w N S Z, czy N S Z wobec Żydów i tak dalej, to jest czarna magia. Tego nikt tak naprawdę do tej pory nie robi. Nie ma żadnych dokumentów programowych w sprawie żydowskiej, które wytworzył N S Z. Są różnego rodzaju jakieś tam referaty, artykuły w prasie i tak dalej, ale musimy pamiętać, że po tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, mimo wojny i okupacji, stało się w Polsce coś, czego do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nie było. Wiecie, o czym mówię? Wolność publikacji, wolność słowa. Przed wojną była cenzura prewencyjna. Całe płachty gazet są wyczyszczone, zdjęte przez cenzurę, artykuły i tak dalej. Nie było wolności. W podziemiu ludzie pisali, co chcieli. Pisali bardzo mądre rzeczy, pisali przyzwoite rzeczy, pisali ciekawe rzeczy, ale pisali też głupie rzeczy. Ja nie mówię akurat o N S Z i o Żydach. Różne, po prostu każdy, kto chciał, miał jakieś możliwości, miał jakiegoś kręciołka wałka, to sobie gazetkę drukował i wypuszczał. I teraz część tych rzeczy można na przykład jakieś antyżydowskie teksty znaleźć, przecież to na pewno jest N S Z-owskie. Nie mamy dowodów, że to jest N S Z-owskie, ale ponieważ jest przeciwko Żydom, to na pewno jest N S Z-owskie, w związku z tym już wiemy, mamy podkładkę. To jest nieprawda, bo prasa, prasa N S Z-owska jest zbadana, określona. Propaganda N S Z-owska jest pięknym dorobkiem tej organizacji. Może nawet nie wiem, czy nie większym niż dorobek bojowy, bo ten to tak naprawdę w warunkach wojny okupacji, to co się wówczas działo, to cały wysiłek zbrojny polskiego podziemia nie był wielki, nie mógł być wielki i krzywdy Niemcom nie mógł zrobić, bo nie można było przeciwko dywizjom pancernym niemieckim rzucić oddziałów partyzanckich ludzi z karabinami z lasu. No przecież to, to jaki byłby sens? Te wszystkie akcje bojowe, które opisywała Komuna Gwardii Armii Ludowej, wysadzanie pociągów, mostów, torów kolejowych i tak dalej, fabryk, nie wiadomo czego, są fikcją. Tych akcji nie wykonano, bo Niemcy mają bardzo dokładną sprawozdawczość. Wszelkie rzeczy, które się działy, które akty dywersji są przez nich zidentyfikowane, opisane, tam nie ma kto to zrobił, ale polscy bandyci i tak dalej, o tym można odtwarzać. Jak badałem niektóre akcje kolejowe P P R u Gwardii Ludowej, to miałem takie przypadki, że dzwoniłem gdzieś tam na Podlasie do jakiejś miejscowości, bo na mapie linii kolejowej nie ma. No ale skoro trzy razy jednego dnia wysadzili pociąg, to warto coś wiedzieć, prawda? Aż dziwne, po czym te dwa następne przejechały. I się okazywało, że wie pan, ale u nas nie ma pociągu, ale w czasie wojny był. Nie było nigdy, bo tu są bagna i nie będzie pociągu. No i mamy trzy akcje kolejowe jednego dnia. To jest dorobek tego komunistycznego podziemia.